Siemanko, dzisiaj jesteśmy nad wodą, testujemy, ja testuję nowy sprzęcik, Daiwę, nowe gumki od Fish Bay Lures. No i co mogę powiedzieć? Zapraszamy Was na ten materiał. Dzisiaj będziemy łowić zawodniczo, małymi przynętami do pięciu centymetrów, będą to okonie. Na łowisku są też małe sandacze, małe szczupaczki. Jest to kanał, woda delikatnie płynąca. Będziemy łowić od grama mniej więcej do trzech. Zobaczymy, co nam dzień przyniesie. Zapraszamy Was serdecznie, zostawcie łapkę w górę, komentarz dla zasięgu, no i subskrypcję, bo oczywiście na tysiąc subskrypcji dalej mamy. Jest konkurs, do wy-, w którym jest do wygrania kilka fajnych zestawów przynęt. Bądźcie z nami na bieżąco. Na razie. Brawo ja!
Sandacz albo szczupak, bo zajęł. No,
Szczupak.
Super.
Szczupaczek.
Ale z kącikiem.
Ale dobrze zapięty.
No.
Bardzo dobrze zapięty.
Bo by już obciął dawno.
Pięknie.
I siedem fiolet.
Idealnie zapięty. Panie Michale. Tam miał obślizguna.
No i Zawodniczy. czterdzieści pięć koła.
Dawaj go, no. Nie musiał, nie musiał przywiązywać.
czterdzieści osiem.
Na wylocik. Pięknie.
Fish Bay. Piękny. Ile tak może mieć? Ze czterdzieści cztery pięć ma.
czterdzieści osiem. Zawodniczy jest na pewno.
No. Ale niewymiarowy, niewymiarowy.
No. Wypuszczamy, bo szkoda rybki. Zmykaj.
Poszedł. Gratki.
Pokaż sobie, jaka przynęta piękna.
No i oczywiście, gdzie tutaj są te przynęty?
Na górze jest.
Na co się zameldował? Na przynętę. Oj.
Na przynęty od Fish Bay.
Tak, rybka w kolorze fioletowym. O! Delikatnie na jednym gramie. Sukanko.
No i lecimy dalej.
Lecimy, lecimy. Pierwszego opadu.
Tak, w pierwszym opadzie.
Sandaczyk.
Sandaczyk.
Przysiadł.
Makrelka tak zwana.
Tak zwana makrelka.
Piękny patelniaczek.
Patelniaczek, tak.
Halo, halo, gdzie tego?
Do kieszeni.
Do plecaka.
Do termosa.
Do termosa.
O! Czekaj.
Kto ma wiedzieć, ten wie, do termosa.
Do termosa. Na rybka.
Kolejny.
Kolejny sandaczyk.
O matko.
No nie. Tak się nie chcemy bawić.
Ale zasysają. No temu już chyba nie odpuścisz. Czy odpuścisz?
No do trzech razy sztuka, tak?
Czyli ten jeszcze przeżywa.
Ten jeszcze przeżywa, o. Ten jeszcze mniejszy.
Ale ładne, fajny ten.
Schodzimy. Fajne ubarwienie, no.
Ładne ubarwienie.
Poczekaj.
Taki ala, ala zebra. Dawaj, cyk. Do kierli.
I co?
Kosa ko...
Sandaczyk. No nie.
No nie, no temu to już nie wolno opuścić.
Czemu ja tak mam? Przyszedł na okonie, łapie sandacza.
Sandacze. <laughs> To dużo powiedziane.
No. Czemu?
Lepsze by było takie okonki, co?
No, ale ładnie.
Ale ogólnie bardzo ładne.
Zobacz, w ogóle inne ubarwienie ma.
No, ale i tak są ładne, piękne te sandacze.
Obudziłeś się, co? Ty masz chyba nawet ładniejszego.
Nie.
Ładniejszy będzie. Ładniejszy.
No ten to już...
Ten to już do termosa nie wejdzie. O!
Ten to nie wejdzie już. Pyk. Jo, ale zażarte. Tak się prezentują te nasze nowe przynęty. Cyk. O. Taki. Mazowiecki.
Sandacz.
Ale one mają szczękościsk. Pyk. No.
No.
Mordo. Dawaj gumę.
Mordo weź, mordo weź.
Mordo, weź.
Okej.
Takiemu to już by nie... O... Nie jeden by nie odpuścił, co?
Akurat na patelnię, na obiadek.
Także prezentuję. Hop. Konek?
Nie.
Nie?
Ja pierdolę.
Nie. Dzięcioł tyle zup... Dzięcioł tyle zupy byśmy mieli. <laughs> Ja pierdolę. Zmienię sobie na taki teraz kolor. A tymczasem
Fajnie. A tymczasem kolejny.
kolejny się melduje na pokładzie u Michała.
Mister Laska.
Laska, przewodnik wędkarski po kanale.
Tak jest.
Płacicie tysiaczka i... Zobacz, siwy, takiego chcesz?
Masz, takie. Takie chcesz łapać?
Nie, takie to nie.
No.
Ale możesz poczuć się, jakbyś okoniował.
To ja wczoraj tak miałem. Coś jest z plecionką nie tak.
Ale ten zawodnik kosi ryba za rybą, wyciąga rybę za rybą. I do wora. Widzieliście to? Tam ma worek schowany i on je do wora wali.
Nie, ja do każdej przypinam y, żyłeczkę. Żyłeczkę.
O kurwa. O kurna. O kurna, Michał. Co to jest? Co to jest za ryba?